O, patrzcie, chciałem wam to pokazać. Wrzuciłem bezpiecznik z powrotem. I teraz tak, radio działa. No bo ja mam radio i zapalniczkę na oddzielnym tym, niezależnie od stacyjki. Ale patrzcie, ciemno. Bieg wsteczny. Wyłączyłem bieg. Wszystko wraca do normy. Patrzcie, wrzucam wsteczny jeszcze raz. No i znowu ciemno. Wyłączam bieg. Luz, jest ok. I teraz ja może bym wyjął ten bezpiecznik po prostu od tylnych świateł. Nie wiem, czy on coś tu, czy on tak psoci, czy nie, ale... Dobra, wyjąłem bezpiecznik od tylnych świateł. Sprawdźmy, co się stanie. Ej, mamy wsteczny. Dobra. I teraz niby działa, ale nie wiem, czy... Dobra, koniec tej dyskoteki. Eee... Teraz niby wsteczny działa, ale w tym momencie podejrzewam, że znowu mi świruje licznik. Świrowałby podczas jazdy. No bo na postoju nie jestem w stanie tego stwierdzić. No dobra, yy, nagrałem dwa filmiki, bo właśnie yy, udało mi się uchwycić ten moment, o którym mi chodziło. Głównie. Nie wiem, czy mieliście coś podobnego? Jeżeli tak, to dajcie znać, pokierujcie. Dobrzy, dobrzy ludzie. <laughs> Dziękuję i pozdrawiam. Hej, hej.